Ale chodzę do liceum i dużo rzeczy mnie jakby dziwi w liceum. Ostatnio jakby nie rozumiem nawet dziewczyn w szkole, naprawdę, bo ostatnio dowiedziałem się, że jakby wystarczy raz niechcący powiedzieć pierdol się szmato i od razu się obrażają. Jakby to była moja wina, że trzeci raz w tym roku wziąłem je do odpowiedzi. W sensie jakby... O co chodzi, nie? Ale moja nauczycielka od polskiego ostatnio kazała nam przeczytać Dziady część trzecią. I mówi, najpierw przeczytamy scenę szóstą, potem scenę czwartą, potem scenę siódmą, potem scenę pierwszą, potem scenę trzecią, potem scenę drugą. Myślę jak Star Wars, kurwa, nie? Że nic nie jest po kolei. Autentycznie. Natomiast druga część Dziadów jest totalnie metaforą typowego polskiego urzędu. Nie wiem, czy czytaliście albo czy pamiętacie. W drugiej części Dziadów jest taka akcja, że spotyka się grupa osób i przewodniczy im taka kobieta i oni tam się spotykają i chcą pomóc zmarłym istotom wejść do nieba. No i czekają na te istoty, przychodzą te istoty i ona się pyta tam, czego potrzebujesz, istoto? No, ziarna gorczycy. No, fajnie, co będziecie kurwa musztardę robić? Taki suchar, nie? Dlaczego potrzebujesz, istoto? No, ziarna gorczycy. No fajnie, ale nie mamy. Także elo, nara, następny proszę. A ty czego potrzebujesz, istoto? No ja potrzebuję tego i tego. Też nie mamy, także wypierdalaj, no ale no to co chodzi? Typowy polski urząd. I tam stoi kobieta, proszę. Dzień dobry, ja chciałem, nie ma! <laughs> Typowy polski urząd w tych dziadach po prostu. Mickiewicz przewidział. <laughs> To była przestroga. On nas chciał uratować. Ale w ogóle nie rozumiem, w sensie chcieli się spotkać, pomóc zmarłym istotom wejść do nieba, a nikomu nie pomagają. To po chuj jest to spotkanie. Mi się wydaje, że to była wymówka, żeby po prostu pójść się najebać. Że jakiś XVII-wieczny Witold, XVIII-wieczny, a ujebie tą maturę. <laughs> XVIII-wieczny Witold mówi do swojej Heleny tam, że wychodzę na miasto, ona mówi, znowu idziesz pić wódę. Tak się składa, że idziemy odprawiać dziady, także <laughs> to jest ważne wydarzenie kulturowe, ważne wydarzenie w dziejach historii. Masz to 0,5, zajebiście. To jest ważne wydarzenie w dziejach historii. Nie, po prostu chcieli się najebać i się najebali, ale czemu nie chcieli pomóc tym osobom wejść do nieba? Nie? Co te osoby tak złego zrobiły? Zacząłem to sprawdzać i sprawdziłem to. I pierwsza istota to jest dwójka dzieci, która nie może wejść do nieba, bo nie zaznała bólu i cierpienia na ziemi. Oni umarli jako dzieci. Przecież jak można umrzeć jako dziecko i nie zaznać bólu i cierpienia? Nie można umrzeć jako dziecko ze starości. Czy musiało być jakieś cierpienie, jak się umiera? Jak to wyglądało, że to dziecko umiera? A, mamo, umieram! W sumie spoko. Nic mnie nie boli, jest zajebiście. Nie ma tak, jak dziecko umiera, musiało jakoś cierpieć. Potem co to jest za argument, że nie wejdziecie do nieba, bo nie zaznaliście bólu i cierpienia na ziemi? To nie jest dobry argument. Wyobrażam sobie jakby co się dzieje, jak te dzieci przychodzą do nieba, tam na bramie nieba stoi Pan Bóg, one przychodzą, dzień dobry, bo myśmy chcieli wejść do nieba. Pierdol się, byliście szczęśliwi.
Nie wpuszczamy tutaj takich osób, nie? Tam za nimi w kolejce Strasburger, ty też byłeś szczęśliwy, też byłeś, nie? Nikt nie wchodzi, szczęśliwy. I zaczyna makarenę tańczyć, nie wiem. To było spoko, jakby Bóg nie wpuszczał kogoś do nieba i zaczął makarenę tańczyć. Mi się wydaje, że to by było spoko. Rozumiem, że są jakieś wartości, że dzieci mają przedstawiać jakieś wartości, które mają nas uczyć, ale co to są za wartości? Czyli miałeś spoko życie, to tak naprawdę chujowo? Pierdolę takie wartości, panie Adam Mickiewicz. Ale najgorsze wartości Mickiewicz przekazuje nam przy trzeciej postaci. Bo trzecia postać to jest dziewczyna, która nie mogła wejść do nieba, bo odmawiała wszystkim chłopakom. Ewidentnie Mickiewicz namawia tej dziewczyny, żeby dawały dupy częściej, nie? Doda od razu by weszła do nieba, nie? Jeszcze by dostała naklejkę dzielny pacjent, bo nie odmówiła nikomu, kurwa. <laughs> Czujesz, o co chodzi. Ale co to jest za argument, że nie możesz wejść do nieba, bo nie zaznała bólu cierpienia się? Wydaje mi się, że po prostu Mickiewicz siedział na chacie w Wilnie i tam pisał, że dawajcie dupy, dawajcie dupy! Wchodzi Słowacki, Adam, uspokój się, nie mają dawać dupy, dawać. Zobaczysz, Julek, będziemy ruchać, będziemy ruchać, Julek! Żółwik! Wiesz, kto nie będzie ruchał? Ten frajer Kamil Cyprian Norwid, bo nikt go nie zna, my jesteśmy fejmami. Aaaa! Będziemy ruchać. Adam, jesteś pewny? Zobaczysz, to będzie na maturach, zobaczysz. Dobra akcja. Co się dzieje, jak ta dziewczyna przyszła do nieba? Że przychodzi do nieba i mówi, dzień dobry, chciałbym wejść do nieba. Duszyczko, a dawałaś dupy trochę? <laughs> Nie no, myślałem, że mam czekać do ślubu. Nie! <laughs> Kto nie dał dupy za życia, nie wejdzie do nieba. No sorry, takie zasady są. Nawet wiecie, jak Maryja była zdziwiona. Trzeba było dać dupy? Jezus nic nie mówił, jakby, nie? I dlatego nie lubię matury, bo jakby jeszcze nie miałem jej, ale już jej nie lubię, bo w maturze chodzi o to nie, żeby przyjść i poprowadzić jakąś fajną dyskusję na ustnym z polskiego, tylko żeby wyuczyć się klucza odpowiedzi na pamięć. Ja nie mogę przyjść i powiedzieć tak, że o, dawanie dupy i chujowe życie. O, gratulujemy. W końcu ktoś po raz pierwszy zinterpretował, że to jest poradnik kurwa, nie patriotyczna powieść. <laughs> Nie mogę tak być. Musi być tak, że ja powiem to zgodnie z kluczem, dlatego uważam, że matura nie jest egzaminem dojrzałości, tylko jest egzaminem na największe frajerstwo. Z tym was zostawiam. Dzięki wielkie.
Tomek Kołecki!